Tego Jaxa, Scripter chyba. Dobra, nie chcemy się dżungli grać! Cztery w F F-a dajmy, no nie mogę!
No, potwierdzone shoty. Będę musiał mu wyjebać ten kanał.
Dzisiaj stylówka na Menela, witam. A to co za shot?
Robimy gadi gadi razem?
Dawaj!
No trzy, cztery.
<laughs>
Wiesz, jak odróżnić ja od dobrego chłopaka? Krzyczy stój, bo strzelam, ja robię blaka, blaka.
Banger, banger. <laughs> Banger. Młody Z S, wrzuca coś?
A ty spójrz na mnie i powiedz, kogo widzisz, dzieciaka z ulicy. I co, jeszcze się nie dziwisz?
Że się zakochała, teraz nie jest maju maj, obracają inny drag.
Tak macie, też te zauważyliście to, że wie, ci co mają więcej ciała, chłopacy, są zawsze się śmieszni. On no tak k***a, tak w porządku, rozrywkowi i, i spoko mordeczki, a laski, które są takie k***a troszeczkę bardziej tu i tam, no to są takie k***y, przysięgam. No naprawdę.
To ty kurwa piłaś spirytus, z tobą chodzę po wodzie jak Jezus Chrystus.
Ta zjarana Blondie. Najważniejsza data trzynastego maja. <laughs> I serduszko. Oj, oj. O, ty! Została mamą! Tak szczerze to ja nigdy nie wiedziałem, co odpowiedzieć, jak wiesz, kumple mi, bo już mam dwadzieścia pięć lat, to rówieśnicy czy tam młodsi mówią, że kur... będą mieli dziecko i co ja mam odpowiedzieć? Gratulacje? <laughs> Czy kurwa współczuję?
To pierwszy ślub po jebaniu, jak pierwsza noc po zerwaniu.
Czemu ona otworzyła szafkę, żeby przyfleksować talerzem? <laughs> Ty kurwa, bo ja nie kumam. <laughs> Flex na talerze i kubki?
Czekaj, czekaj.
Kto tam jajami klepie?
Mama.
<laughs> Nie no, ale jak ja miałem przecież, jak miałem dwanaście lat i sobie myślałem, kurwa, jak będę miał dwadzieścia pięć lat, to już będę chodził, w, wiesz, w garniturze, po ślubie, dwójka dzieci, dom, rodzina, nie? A ja mam dwadzieścia pięć lat i myślę, czy przypierdolę za Lee Sinem, czy Nocturnem.
Impreza z okazji trzydziestu.
Hey! What do you think you're doing? What?
<laughs> Nie. Bro! What's this? Stop! Nie! Dobra widzowie, koniec na razie z tymi TikTokami, czas coś przygrindować tutaj na solo queue.
dziesięć złotych za killa.
Dobra, dyszka za killa. I try hard. Smurf from rank one. Aaaa! Nie wiem, podgap, a tak kurwa jeszcze ghostuje przecież ty pana szmata. Normalnie ty dwadzieścia kampów mi wszedł do tego. Ona mi cały bot side zabrała. No dawaj, leć, no leć. O, daj se, daj se. Mhm, elegancko.
No i solo bolo, elegancko, nice botlane się kurwa nadajecie, zjeby jeba z D jeden. Prezentacja bohatera, tato ma szósty level w ogóle. Tutaj elegancko, może tu, patrz. Aha, elegancko, klasa, jest support gap, kto by się spodziewał, wracam dalej. Kopa dostała, zobacz, ja tu kajtuję ją, nie? No nie, no jest gap, no jest gap, przecież te typy nic nie robią, k***a. O, chyba czuję killa. No i ostatnia rola też zgapowana. Creepa bierzesz tu, nie? Kopię się w pizdę. Dzięki za dziesięć złotych. Terbro, nice ebro. Hmm. To jest chyba duży shutdown. Good def. Wygramy to, ja z tym Sylasem widać, że się rozumiemy. O, zginiesz, stary. Dobra, ten Sylas to widać, że jest p***ą z D jeden. Kurwa, myślałem, że go jednę! Tego Jaxa, Scripter chyba. Dobra, nie chce mi się dżungli grać! Cztery w F F-a dajmy, no nie mogę! Robisz wilki na szybciutko, wchodzisz na blue, obserwujesz tutaj, co się dzieje, widzisz, że znikły kampy, no chyba Pan Bóg je kurwa zabrał. Idziesz tutaj, tą kijanę pierdolnąć, ja nawet dwa kile tu wyczuwam i to jest... A c...
Kaseko dasz mi coaching na Lee Sin.
A co się kurwa stało? Przecież... Nie wiem, no czternaście Vision Score W P. Teraz patrz, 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 patrz! Ale tu można pomieszać, kurwa, bigosu! No na boble mnie trafiła, jak Bel'Veth mają, ty. Nie wiem, za moich czasów ta dżungla łatwiejsza była. Patrz tutaj, patrz, patrz dlaczego mówiłem na mnie nurek. No zobacz, kurwa, na pewno wiedziała. Ty, go tu, ja bym tu im jebnął. Patrzysz, pa!
No dwa. Ja i tak jestem useless, to jest git. Do, dopcham stopwatchem i przeżyję następnym raz taką akcję. Coś zasłonię jeszcze. Pierdolę to. Dobra, daj tą dychę, kurwa. No kurwa, nie da się shielda użyć! No przecież co to za postać, Kijana? Stu do zera cię robi dziwka! A kogo ty bijesz, Sylas? What are you doing? Nie wiem, jest gap wszędzie, na czterech rolach. Dobra, kurwa, kondomie, jeszcze raz będziesz się wymądrzał, obiecuję, że anuluję suba i zrobię was tikety do Riotu, jak specjalnie trolujesz za pieniądze. Ostatnie ostrzeżenie. Nie jesteś na swoim kurwo terenie, więc zbajzuj bajerkę i notuj teraz co piszę.
Zostawcie suba!
Pierwszy dead level dwa.
Zostawcie suba!
Dobra walka, to jest dobra walka. A mój Lucian nie autoatakuje, jest... Yy... O, to jest dobra walka, tak jak mówiłem. trzy za trzy i będąc tak do tyłu, giga worth. Dzięki Gasiu, siema. trzy za trzy, zoba, zoba! Chyba winek, chyba winek, widzowie! A, dwa za cztery, no, nawet lepiej. A ja czatu nie mam. Pa, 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 pa.
Zostawcie suba!
Cześć Kaseko.
Uj. Ze statika umarłem. Przecież ten czempion jest takim gównem, no! Jak można Lee Sinem grać w dwa tysiące dwudziestym trzecim? Kiedyś to ty robiłeś kur... bum bum ciało, punkty, tralala, pić, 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 i gościu padał, a ty teraz musisz stanąć na chuju, kurwa, opierdolić dla starego i jeszcze dać się ruchać w dupę, żeby cię skierowali. To, to nie są te czasy, stary, to nie są te czasy. Za moich czasów już bym dawno skończył tę grę i zaczął nexta. Kurwa, solo nic nie zrobię. Ale poke. Tak, kto to zrespił? Witaj Konrad, jestem tobą z przyszłości, niedługo napiszę do ciebie tajemniczy numer, będzie to tajemniczy przywoływacz, wyślę ci zaszyfrowaną wiadomość, ale śpieszę z pomocą i to odszyfrowana wiadomość. Konradzie, skazuję twoją osobę na chujowe botlane i lustrik do golda. Jeśli chcesz temu zapobiec, mam dla ciebie zagadkę. Czempion wije się jak pewne zwierzę pluje na enemy, jak plują na ciebie, na solo queue jej imię zaczyna się na C, kończy na Asiopeja.
X D tylko trzydzieści złotych.
Kur... bo ty w złym momencie robisz T T, wiesz? T, T, T. Nie powiedziałeś mi wcześniej, zobacz. Albo jeszcze raz dżunglę. Po prostu miałem no team. Teraz wygram. Ekipa versus prawdziwy wykrywacz kłamstw? Freeze dodał odcinek? Wykrywacz kłamstw? Wiecie, że jakbym ja tu siedział pod wykrywaczem kłamstw, on, to on by nigdy nie pikał? Ja zawsze mówię prawdę. Nigdy w życiu jeszcze nie skłamałem. Ej, a może taki wykrywacz kłamstwa w streamie? Wykrywacz kłamstw. Ile to kosztuje? O, trzydzieści koła? Dobra, to zrzutka.
<laughs> Dobra, pokażę wam, dlaczego Master Yi jest w S-tierze na supporcie. Prawdopodobnie jeden z lepszych supportów, by far więcej obrażeń niż Lulu. Ten support, no, ma to coś w sobie. Ja się na supporcie akurat znam, możecie mi wierzyć lub nie, ale w tamtym roku miałem rank jeden. Tak, dobrze usłyszałeś. Miałem rank jeden, nie byle kto. Mhm, tysiąc siedemset L P prawie w piku. Dlatego pokażę ci, jak się dyma i wygrywa. Ogólnie tak, ważnym masterem, żeby od razu wyjść z bazy, wiesz, o co chodzi, nie? Eee, piszesz mu strategię, poke level jeden, all in level dwa. On myśli, że ty trolujesz, ale ty jesteś smurfem z rank jeden. I'm smurf from rank jeden. Jeszcze mu piszesz, żeby wiedział, o co chodzi, nie? Że wykierujesz. <laughs> Ciekawe, czy uwierzy. <laughs> And I am Donald Trump playing on E W with sto M S. WoW, nice to meet you, bro. Just kidding. Only Obama. Nie? Ogólnie nie podchodzisz, żeby mu nie dawać autosów, czekasz na level dwa, masz już hoba, więc możesz e, tutaj podkręcić coś. Ten, ten Seraf też sobie za dużo myśli, on zaraz dostanie kurwa w Coco Jumbo. On cię jeszcze kurwa ignituje, ty. Kritnął mnie z autosa, czy co? No elegancko, bot wygrany, nice bro. Sivir już wie, o co chodzi, my to dajwujemy, pa, ja tu mam jeszcze staka, biorę kanona, gościu jest w szoku, nie umie grać na mastera, no ręce mu się trzęsą, bo mam rank jeden, nic dziwnego, nie? Tu jest gdzieś action, ale możemy zabić żyrafa, bo ma shutdowna, kminisz to? Niech rzuci E. Ty, ale go kurwa ściąłem! <laughs> Biorę kurwa co moje? Przecież Master Yi best support kurwa on the tier list, zanotujcie. S tier support. Zobacz, no Action się dusi, kurwa, ten się dusi, a ten co? Ty, szuka mnie. <laughs> Obierasz turet jak mandarynki na święta, doisz wave'a, pokazujesz słodką emotkę U W dziewczynki, kto jest U W dziewczynką, pisze U W. <laughs> Ale ścinka! No jeszcze autosów parę wiebie, ona zabija tutaj obu raczej. O nie, double buffa ma.
Dole nie ma bomby w wolierze. Dajcie mi spokój z tym wolierem, kurwa jebana mać.
Kurwa! Nie powinienem resetować autosa z W, tylko trzymać W. A!
Jaki counterplay w Akali? Jak mam kurwa ją ograć? Przebrałbym tą twoją jedną dupkę w czerwone stringi i dawał ci klapsy całą noc. Właśnie przejechać ci dupę... Chciałbym przejechać ci dupę, żebyś miał odbyt szeroki jak szafa. Uwielbiam, gdy patrzysz prosto w kamerkę. Aha. On już bije. Ale spoko, medytacja. Tam? Ty! Wygram! Kurwa, już alfę miałem! O ile? Blokujesz mnie! Kurwa, z autosem! Szkoda. Ty. O, niektórzy z nas nie chcieli wygrać tutaj, no szkoda, cztery złote zmarnowałem, bo tu widz obiecał, żeby wysłał, ale no widzisz, nie zawsze można mieć wszystko, co się ma.